Dzień dobry wszystkim, z tej strony Lourdes. Witam Was bardzo serdecznie w naszym dzisiejszym odcinku z serii Zagrajmy w My Little Pony Przygoda w Zatoce Grzyw. Udało nam się odblokować możliwość zmiany wizerunku, prezentujemy się przesłodko i przeuroczo, a teraz kontynuujmy sobie naszą przygodę i porozmawiajmy z naszym kolegą.
Spójrz na siebie! Masz odznakę Dnia Zatoki Grzyw i w ogóle! I jesteś gotowa na zaganianie króliczków, prawda? Ruszajmy do parku miejskiego!
Ojejku, widzę, że tutaj ktoś znowu pomazał.
No i jesteśmy. Wszystko gotowe na zaganianie króliczków, co?
Eee, wszystko okej?
Patrz! Mój billboard!
Nie wygląda tak źle.
Moje zęby! To sabotaż! Musimy przeprowadzić śledztwo, prawda?
To chciałby tak zepsuć dzień Zatoki Grzyw.
E, ktoś wspominał o śledztwie? Uwielbiam śledztwa! Mam na koncie parę spraw.
Nie powinnaś być w Akademii Lotniczej?
Ech, wszystkim tam w głowie tylko opalanie się. Musimy znaleźć świadków, a to znacznie ciekawsze. Popytaj, ktoś musiał widzieć, jak do tego doszło.
Eee, okej. Sprawdzę to.
Dobrze, zatem porozglądajmy się w koło. Zobaczmy, czy ktoś ma jakieś informacje na ten temat. Przy okazji też będziemy tutaj upiększać wszystko, co spotkamy.
Wystrzałowo! Ktokolwiek to zrobił, musi być Pegazem. Dziwne.
Jednak to jakiś Pegas. Okej, będziemy zatem szukać latającego konia. Tutaj widzę, że będzie trzeba naprawić most, żeby się potem przedostać. A tymczasem szukajmy kolejnych poszlak, które pozwolą nam
Muszę pomóc Hitchowi naprawić ten nie taki straszny billboard.
znaleźć sprawcę.
Podejrzany ma jasną, białą sierść.
Ojejku, trochę brzmi jak ta nasza koleżanka tęczowa. Ale zaraz zobaczymy spokojnie. Dajmy pochopnych wniosków. Tutaj mamy słonecznik, więc sobie wskoczmy na górę. Może zacznijmy tutaj od tej prawej strony. Teraz sobie wrócimy. Jak tutaj doskoczyć tak daleko? Czym będziemy mogli potem umieć latać?
Hmm, w tym roku owoce są wyjątkowo smaczne.
Bo tak to trochę wygląda. Bo ja teraz nie umiem tak daleko skakać, więc... Patrzcie, tutaj tak samo. A może ze słonecznika tam się... Też się nie da. Ojejku, tu chyba będzie coś fajnego.
Krótka, czerwono-niebieska grzywa? To wszystkie poszlaki, ale
Niebiesko-czerwona grzywa. Pegaz z białą sierścią.
Słodko!
Ojejku. No dobra, mamy wszystkie poszlaki, więc chodźmy tutaj. Ale wygląda identycznie jak nasza koleżanka, więc...
Mamy wszystkie poszlaki! Doskonale! Ale ten opis...
To ty, Zip!
Nawet mnie tu nie było!
Pewnie! Pegazy mogą łatwo odlecieć z miejsca zbrodni. Obawiam się, że muszę cię aresztować.
Nic z tego, aha, przykro mi!
Niech to! Przestępczyni na wolności! Musimy ochronić Zatokę Grzyw przed tymi atakami. Ostrzegę mieszkańców przed zagrożeniem.
To wszystko nie trzyma się kupy. Dlaczego moi przyjaciele mieliby to zrobić?
To jest dobre pytanie.
Chyba powinnam naprawić ten billboard.
Chodźmy zatem. Port był chyba tutaj. Chociaż nie, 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 tutaj już jest za bardzo w prawo. W środku jest i teraz postarajmy się go naprawić.
Kicz fajnie wygląda w tych rogach. To niemal dzieło sztuki.
Ta, powinnyśmy je jednak trochę zjednorocyklingować.
Serio?
Tak. Czego potrzebujemy?
Trochę żółtej farby na dobry początek.
W porządku, załatwię trochę.
I tak jak poprzednio, teraz akurat będziemy szukać żółtej farby. Yy, więc chyba wypadałoby pójść do jakiegoś straganiku. Akurat ktoś będzie miał. Tak, tutaj mamy farbę.
Żółta farba? Tak, mam trochę i mogę się wymienić. Robię sałatkę owocową i potrzebuję kilku składników.
Czego konkretnie?
Przyniesiesz mi kilka jabłek i gruszek?
Okej.
Robi się.
To widzę, że tutaj będziemy mogli trochę chyba strącić. Zgadza się. Mamy jabłuszko.
Świetnie! Jeszcze jedna sztuka!
A gruszka chyba tu była u góry. Dobrze kojarzę na końcu. Zgadza się. Jest i gruszka.
Super! Teraz z powrotem do sklepu z farbami.
Piękne owoce. A teraz najważniejsze. Do wszystkiego potrzebna jest wielka dynia. Naprawdę wielka.
Ej, ile tych rzeczy?
Fajnie! Gigadynia jest już w drodze!
Dynia. Skąd ja ci wezmę tutaj dynię? Nie kojarzę, żeby tutaj jakaś była. Chyba że... Chociaż czekajcie, oni tu w ogródku.
Sunny, dałabym ci największą dynię, ale wciąż jest niedojrzała. Może użyjesz na niej swojej magii?
O właśnie!
Jak urośnie, będzie twoja.
Dobra, weźmy ją naszą magiczną mocą. Urośnijmy.
Słodko! Świetnie! Jeszcze tylko trochę.
O cię!
Ups. Jest ogromna. Jak mam ją teraz dotoczyć na miejsce?
Chyba ją musimy przeturlać, bo innej możliwości nie widzę. Jejku.
Na wielkiego kucyka!
Śmiesznie.
To dopiero dynia!
No.
Dziękuję. Chyba. Proszę, zasłużyłaś.
Konkretnie.
Bierz się za malowanie.
Mamy farbę, więc chodźmy naprawiać plakat.
Świetnie! Z powrotem do billboardu.
I cudownie mamy to. Billboard naprawiony.
O jacie! To jednorocykling w najlepszym wydaniu!
O wiele lepiej. Dzięki tobie wyglądam całkiem nieźle, nie?
Nie było łatwo.
Ej! No cóż, tym bardziej dziękuję.
Cudownie. No dobrze, moi kochani, tym samym będzie również to koniec naszego dzisiejszego odcinka. Oczywiście jak najbardziej zachęcam Was do zostawienia łapeczki w górę oraz komentarza pod filmem. Nie zapomnijcie również o subskrypcji kanału, żeby być na bieżąco ze wszystkimi odcinkami. I tym samym do zobaczenia już niedługo. Cześć!